O, jeszcze zatruty motylek przyleciał. Jeszcze będzie chciał nas dorwać ten motylek. <gasps> O nie, książę. <laughs> W ogóle Elika uwięziona nas uratowała.
Piękna próba, ale znowu pudło.
Jestem wolna.
Niestety. Serio?
Uważaj! Ona wciąż gdzieś tu jest!
Eee, no właśnie.
O czym marzysz, człowieku? Które z twoich fantazji mam urzeczywistnić?
Grube dywany oczywiście.
Jakie pragnienia namalujesz na moich płótnach?
<laughs> Na twoich płótnach będą same grube dywany. <laughs> To jest książę grubych dywanów po prostu. To się nie powinno nazywać Książę Persji, tylko Książę dywanów. Dobra.
Złoto i bogactwa, słodkie, delikatne pocałunki, moc, siła!
Którędy teraz? Aha, okej, tędy.
Zamknij oczy, mój książę, mój królu! Razem posmakujemy twoich marzeń.
<laughs> Kim tekstami rzuca, po prostu nie mogę. Nie będzie nam tutaj mącić w głowie. Teraz ją dorwiemy, zbijemy i tyle. No, dostanie klapsa i taki będzie finał. Albo my, albo ona.
A ty, księżniczko, widzę twoje pragnienia. Twa dusza przemierza dalekie krainy, a ciało jest uwięzione w twym podupadłym miejscu. Nie jesteśmy sobie tak daleki. Mamy wiele wspólnych pragnień.
Eee, okej, trzeba by się tam dostać. O, dobra, udało się. Już myślałem, że nas dorwą te gluty.
Ona żyje we śnie, mój człowieczku. Spójrz na jej królestwo, jej lud.
I lód.
Nie zostało nic oprócz marzeń o tym, co było.
Wow. Ale bieg ładny.
Żałosny sen o uratowaniu ludu, o powrocie Ormazda, o kolejnym okresie świetności dla miasta. Marzenia, marzenia, marzenia!
Wow.
Śpi za dnia, a zbudzi się wraz z nadejściem nocy.
Prawie mi się klawisz pomylił. Yy, którędy teraz, Eliko? <laughs> No chyba tędy, no nic. Tak, dobrze.
Jeszcze raz. Ciekawe, jak się Elika dostawała yy, na szczyt tej wieży, jak była mała.
O czym marzysz, człowieczku? Zapomnij o swych snach.
Człowieczku. <laughs>
Urzeczywistnij swoją przyszłość.
Spoko, spoko. Zaraz się dorwiemy. Tutaj pamiętam, jest jedna fajna zagadka, którą jest dosyć łatwo rozwiązać, jeżeli się wpadnie na pomysł, co zrobić.
Powiedzieć, nie mogę się ruszać, to już po nas.
O, to chyba tutaj nawet będzie ta zagadka.
No to jesteśmy. Konkubina jest gdzieś w pobliżu.
Traciliśmy właśnie drogę wyjścia.
Ale dlaczego chcecie odejść?
Oj tam, oj tam.
To by było niegrzeczne. Goście tak nie postępują.
Goście tak nie postępują.
Gdzie ona jest?
Czeka na swojego księcia.
No, no to jesteśmy. Wow, ej. No bez przesady. O, i proszę bardzo.
Odzyskuję siły!
Dobra, rzut. Miecz. Elika.
Mój ruch!
I miecz. O, teraz Elika jest potrzebna.
Tutaj!
Dobra, rzut. I miecz. Kurczę, to będzie dosyć długa walka, coś czuję. O, rany. Trzeba znaleźć jakiś dobry sposób na, na nią. Dobra.
Zatrzymam!
Może Elika najwięcej będzie? Nie. Bardzo mało życia jej od-, odbiera. O nie, tylko nie to. Dobra. Jak rzuca tym, tym różowym czarem, to trzeba od razu. O, chyba miecz jednak najlepiej na nią działa. Ach, źle.
To zepsucie!
No co ty nie powiesz?
Nie sięgnę jej!
<laughs> Wow, odskakuj. Dobra. I do ściany ją. Znaczy do ściany, do dziury.
Cofnij się. Nie skoczę tak daleko!
Wow, to teraz ty odskakuj, książę, właśnie o tym mówiłem. Ach, znowu mi się pomyliły klawisze. Co innego chciałem zrobić.
Życie!
Kurczę, no, znowu nie ten klawisz. Co trzeba. O nie, o nie, ile życia jej wróciło. Dobra. Tak, miecz na, na nią najlepiej działa. Uderzenie miecza.
Broń się!
Okej, znowu druga strona. Elika, miecz. Elika i miecz.
Nie zawiedziemy.
Okej. O nie, okej. Czyli teraz rękawica idzie w ruch. Ach.
Możesz kontynuować?
O, o to chodziło. Miecz. Elika, miecz. Wow, ej, musimy uważać tutaj na gluty. Dobra. Yy.
Uważaj na ich atak!
A, teraz miecz.
Trzymaj się!
Rękawica. Elika.
Jestem gotowa!
Miecz. Elika. Miecz. O, i o to chodziło.
Twoja przeszłość jest niczym. Marzenia są martwe.
Zaczyna mi być żal Ahrimana. Był uwięziony przez tysiąc lat.
<laughs> Oj, książę. <laughs> A jednak to nie tutaj była ta zagadka. To jednak będzie w kolejnej wieży ta fajna zagadka, o której wam wspominałem. No cóż. No i kolejne żyzne pole uzdrowione. Okej, czyli jeszcze nam dwie walki z konkubiną, z konkubiną zostały, żeby z nią skończyć ostatecznie.
Ej, to co mówiła o martwych marzeniach.
Miała rację. Marzenia o tym miejscu umarły.
To znaczy, że się poddajesz?
Ej, no bez przesady.
Nie, Ahrimana trzeba zatrzymać, ale nie ze względu na przeszłość.
Ze względu na przyszłość.
Lepiej się nie poddawaj. Nie będziesz wyglądała tak pięknie, cała unurzona w zepsuciu i wypluwająca z siebie brednie o Ahrimanie.
<laughs>
Wyglądam pięknie, co?
Oj, proszę cię!
O.
Nie spotkałem jeszcze pięknej kobiety, która by nie zdawała sobie sprawy z własnego piękna.
A ja nigdy nie spotkałam mężczyzny, który prawiłby bezinteresowne komplementy.
Ależ ty jesteś podejrzliwa.
Nie, po prostu nie jestem tak naiwna, jak myślisz.
Jak każda kobieta. <laughs> Dobra, dobra. Musimy lecieć dalej. W zasadzie to nie musimy chyba już zbierać tych ziaren. Ła, ale wieża. Kawał wieży, nie powiem. W sumie możemy się przeteleportować tutaj. Stąd będziemy mieć bliżej do kolejnego miejsca. Skąd trzeba załatwić konkubinę? Okej, tylko sobie zaznaczę. Pokaż drogę, Eliko. Tędy? Serio? Aha, dobra. Bo tędy nie przeskoczymy normalnym skokiem.
Ośką.
Oj, brama. <laughs> No jeszcze czeka, jeszcze czeka nas otwarcie tej bramy. W kolejnych odcinkach podejrzewam. W kolejnej serii odcinków podejrzewam, że otworzymy tą bramę. W zasadzie to już niedużo nam zostało do końca gry. Tak jakby nie patrzeć. Dobra. Wow, ile zabrał tutaj. Czy my przypadkiem nie idziemy w złą stronę, książę? Ja mam takie wrażenie, że w złą stronę idziemy. Tutaj jeszcze zostały ze zostało zepsucie.
Tam jest kolejne.
Ej no, tutaj nie powinno być zepsucie chyba. Chociaż tutaj się pojawił lód. Tak, tutaj jest już chyba zepsute. A, dobrze idziemy jednak, patrzcie. Mój błąd, bo myślałem, że źle. Myślałem, że źle idziemy. Tutaj długi bieg nas czeka. Po ścianie, znaczy po suficie. Dlaczego mówię ciągle na sufit ściany? Nie wiem. <laughs> No nic, yy, dobra. Jesteśmy na miejscu. Eliko. Tędy powiadasz, to spróbujemy, może zdążymy. Okej. Szybko. Dobra, udało się.
Płyta jest aktywna, ale musimy jej użyć w odpowiednim momencie.
W odpowiednim momencie.
Tu kiedyś były schody.
Teraz ich nie ma, więc będziemy musieli się trochę pomęczyć.
<laughs> Cieszcie się, że w ogóle jest sposób, żeby się tam dostać. O, jakiś filmik.
Musimy się wspiąć na samą górę, prawda?
Wystarczy, że dotrzemy do mechanizmu, który zabierze nas na szczyt.
Pójdę pierwszy. Tylko ej, żadnego obcinania mi tyłka. Czuję te spojrzenia.
<laughs>
Uważaj, żebym ci go nie skopała.
Wariatka.
O. Jakieś amury wyczuwam.
Czuję, obcinasz.
<laughs>
Wspinaj się, ośle!
Szla. <laughs> Dobra, yy, którą mamy godzinę w ogóle? O, już trochę nagrywam. W zasadzie to się zastanawiam, czy tutaj nie skończymy odcinka naszego. Naszy, naszej serii odcinków kolejnej. Chyba tak, na, na, na następny raz sobie zostawimy kolejną walkę z konkubiną. Mm, a czym się zapisać? A, na wieżę Ormazda się zapiszemy. Nadpisz. Tak jest. Dobra, w takim razie tutaj zakończam nagrywanie. Dzięki, że byliście ze mną. Trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Pa, pa.